Pluskwy. Te wredne kurty. To, oprócz komarów czy much, chyba jedne z najbardziej znienawidzonych owadów na całym świecie. Przyjrzyjmy się im nieco bliżej. Będę z wami absolutnie szczery, materiał o pluskwach chciałem nagrać już od bardzo dawna, natomiast są to owady, których ja się po prostu boję i których, jako jednych z nielicznych owadów, się po prostu brzydzę, bo same w sobie, przez to jak są postrzegane i przez swój styl życia, są mega obrzydliwe. I naprawdę, szczerze wolałbym, żeby uciekły mi wszystkie pająki i inne zwierzątka z tych pojemników i terrariów, niż żeby uciekło to, co znajduje się w tej fiolce. A w fiolce tej, w której znajduje się w ogóle jeszcze jedna fiolka dla bezpieczeństwa, znajdują się dwie sztuki Cimex Lectularius, czyli po polsku pluskwy domowej. I pomimo tego, że w tym momencie te sztuki są już martwe, jakby zutylizowane, to nadal mam ciary i nadal mnie wszystko swędzi na myśl o tym, że to mogłoby się tu gdzieś rozpełznąć. Dlatego mam te środki bezpieczeństwa, dlatego jest podwójne zamknięcie. I zapytacie się, skąd ja to w ogóle wytrzasnąłem i po co mi to tu, no bo ja tego nie znalazłem u siebie w łóżku czy w tapczanie, na szczęście. Otóż trafiły do mnie, tak jak wiele innych. Innych owadów i pajęczeków, które miałem okazję Wam pokazywać, czyli otrzymałem je od jednego z widzów. Nie będę tu wymieniał imienia, ale bardzo Ci dziękuję za tę okazję, bo dzięki temu jestem w stanie nagrać materiał. Słuchajcie, łącznie otrzymałem cztery sztuki pluskiew, w tym dwie już martwe na wadce nasączonej Permetryną. Permetryna to jest taki związek, który działa na przykład bardzo dobrze na kleszcze, no ale jak się okazuje, na pluskwy też w jakimś tam stopniu działa. Zostały mi dwie sztuki i jedna padła w ogóle następnego dnia, no i została mi tylko jedna sztuka żywa, której użyłem do eksperymentu na sobie, co może było głupie, ale chciałem to zrobić, chciałem zobaczyć jak to jest i czy to w ogóle boli. Chyba się domyślacie o co chodzi. Opowiedzmy sobie może coś o samych owadach, no bo pluskwy czym w ogóle są? To pytanie może brzmieć dość głupio i prozaicznie, ale jakbyście mieli swoimi słowami opisać czym jest pluskwa, no to jaka by była odpowiedź? No ktoś powie, no te robale co w łóżku siedzą, a ktoś inny powie, o te obrzydlistwa co piją krew i za listwami siedzą. No to wszystko jest prawda, ale z takiego bardziej może nie naukowego, ale biologicznego punktu widzenia, to pluskwy są pluskwiakami. No tutaj Ameryki nie odkryłem, pluskwy są owadami z rzędu pluskwiaków. Co więcej, są to tak zwane pluskwiaki różnoskrzydłe. I W historii tego kanału już pokazywałem wam kilka różnych pluskwiaków różnoskrzydłych, między innymi piękne afrykańskie pluskwiaki z rodzaju Psittala. Między innymi w zeszłym roku był odcinek o wtyku amerykańskim, czyli takim owadzie, który rozprzestrzenił się jakiś czas temu w Polsce, no i teraz jest go dużo. Kiedyś na jednym odcinku z serii w terenie pokazywałem wam też niesamowitego stwora, który występuje w Polsce i nazywa się kowalczorug bizoniak. To jest taki mały zielony rogaty pluskwiak tym razem równoskrzydły, bo pluskwiaki mamy różno i równoskrzydłe. Jakby ktoś był w Różnią pluskwiaki różno skrzydłe od równoskrzydłych, no to one różnią się na przykład tym, że mają inaczej ułożone skrzydła, pluskwiaki równo skrzydłe, czyli na przykład cykady, one mają skrzydła tak dachówkowato ułożone, a pluskwiaki różno na przykład właśnie wtyk amerykański, mają skrzydła płasko i one są tak częściowo założone na siebie. Więc no, pluskwiaków troszeczkę się naoglądaliście. No i teraz przyszedł czas na jedne z najgorszych ze wszystkich pluskwiaków w takim ludzkim pojęciu, czyli właśnie na pluskwy z rodzaju Cimex. Ogólnie pluskwy należą do rodziny pluskwowatych, tak, taka jest mniej więcej logika, że należą do pluskwowatych i tych pluskiew na świecie mamy pi razy drzwi troszeczkę mniej niż 100 gatunków, więc trochę ich jest i co więcej większość z nich nie żeruje na człowieku, ewentualnie już w takiej super ostateczności będzie na człowieku żerować. Znakomita większość żeruje na nietoperzach i na ptakach i nieprzypadkowo one wybierają sobie na przykład nietoperze, czy ptaki, czy nas jako żywicieli, bo pluskwy... Są w miarę kumatymi stworzonkami, mimo że są tylko owadami i wybierają zwierzęta, na których będą się żywić, które to zwierzęta żyją w grupach, czyli tak jak człowiek, tak jak na przykład nietoperze w jaskini, czy tak jak ptactwo. No i wtedy jak tych żywicieli jest dużo i one mogą się przemieszczać pomiędzy żywicielami i się rozmnażać, to to jest też dobre dla rozwoju pluskw i one wtedy szybko się mnożą. Wróćmy jeszcze na chwilę do tego, że pluskwy są pluskwiakami. Co to oznacza? Oznacza to, że mają wszystkie cechy, które pluskwiaki, różnoskrzydłe w tym przypadku, powinny posiadać. Czyli taka pluskwa podzielona jest na trzy części: ma głowę, tułów i odwłok. Z głowy wyrastają czułki i aparat gębowy, który jest tutaj akurat typu kująco-sącego. To jest w zasadzie bardzo podobny typ aparatu, jaki mają na przykład komary. Też się wkuwają i też są. Mamy trzy pary odnóżek krocznych i tutaj będzie ciekawostka, bo pluskwy na nasze szczęście, Jezu, jak to dobrze, nie potrafią latać, bo jakby potrafiły latać, to już by był Armagedon. A nie potrafią latać z bardzo prostego powodu, bo nie mają skrzydeł. To jest w ogóle ciekawostka, bo bardzo niewiele pluskwiaków, w całym rzędzie pluskwiaków nie ma skrzydeł. Większość z nich, tak jak właśnie na przykład cykady, to owady uskrzydlone, czy jak wtyk amerykański, one są w pełni zdolne do lotu, mają dwie pary skrzydeł, z czego pierwsza to są tak zwane półpokrywy i te półpokrywy zasłaniają skrzydła drugiej pary. Które są błoniaste i dzięki którym właśnie te owady latają. U pluskiew nie ma czegoś takiego: te skrzydła tylne w ogóle nie istnieją, natomiast te przednie skrzydła, czyli pół pokrywy, one się przekształciły w formę takich dwóch pypci, które się znajdują u nasady odwłoka, no i w zasadzie tyle. Taka ciekawostka. I warte zauważenia jest to, że pluskwy posiadają bardzo ciekawe zmysły, które pomagają im znaleźć ofiarę między innymi nas, czyli człowieka. Pluskwy mają oczy, ergo widzą. Z tym, że to widzenie nie jest takie jak u człowieka, że one rozpoznają kształty, te oczy bardziej pomagają im zobaczyć, czy jest już wystarczająco ciemno, żeby można było wyjść na polowanie. Jako, że pluskwy nie za bardzo lubią światło, no to te oczka pomagają im właśnie w odpowiednim doborze pory na polowania. Natomiast najważniejszą częścią pluskiew, która pomaga im w znalezieniu żywiciela są ich czułki, ponieważ dzięki czułkom one po pierwsze potrafią wyczuć ciepłotę ludzkiego ciała i jak człowiek ma te 36,6 stopnia, no to bez problemu po prostu takie Coś są w stanie wyczuć, że jest cieplejsze od otoczenia, a po drugie, są w stanie wyczuć nasz oddech, a konkretnie dwutlenek węgla, który wydychamy. I faktycznie te czułki, słuchajcie, działają. Ja na tej jednej żywej sztuce przetestowałem, jakiej podetknąłem palec, to ona zaczęła za tym palcem podążać. I no, te czułki, czuć, że działają, od razu się chciała wkłuć, bo była bardzo głodna. Kolejna ciekawostka dotyczy tego, czego chyba się najbardziej u pluskiew boimy, czyli rozmnażania się, bo to właśnie rozmnażanie się sprawia, że jest ich tak dużo i że mogą stać się potencjalną mini plagą w naszym mieszkaniu czy bloku. Otóż rozmnażanie się pluskiew ma tak zwany charakter urazowy. Co to oznacza? Oznacza to, że tam nie ma takiej zwykłej kopulacji, że u samca i u samicy wszystko działa i one się stykają, no i potem są małe pluskwy. Tylko samiec musi wręcz przebić odwłok samicy, normalnie tak jak sztyletem, żeby wprowadzić nasienie do środka i żeby potem. Były małe pluskwy, rozumiecie to? I to ma swoją nazwę, to się nazywa konflikt płci. I to w ogóle tak skalowało, że samice niektórych gatunków wykształciły na swoich brzuchach specjalne struktury, które nakierowują samca na to, żeby przebił się przez ich brzuchy w odpowiednim miejscu, które potem się zabliźnia. Rozumiecie, to, to jest w ogóle jak wyścig zbrojeń pomiędzy samcami a samicami. Niesamowita sprawa, i ja też o tym wcześniej nie miałem pojęcia, więc musiałem się wyedukować przed tym filmem. To teraz odżywianie. Pluskwy odżywiają się krwią. Tutaj też Ameryki nie odkryłem, i to jest fakt, dla którego ich tak nienawidzimy. One odżywiają się krwią nie tylko człowieka, ale tam właśnie tych nietoperzy, ptaków i tak dalej. No i jak człowieka takie pluskwy pogryzą, to nie zawsze, ale często dochodzi do takich stanów alergicznych, nie? Czyli po prostu mamy no czerwone kropki i wtedy mniej więcej wiemy, że zostaliśmy ugryzieni przez pluskwy i wtedy mniej więcej wiemy, że jest problem i trzeba coś z tym problemem robić. Z mojego doświadczenia, które miałem wczoraj, czyli z ukłucia pluskwy wynika, że ja takiej reakcji alergicznej... Nie mam. I tutaj warto też wspomnieć o chyba dobrej cesze, którą mają pluspy. Jedna z niewielu dobrych cech, ale one nie przenoszą chorób. Tak jak na przykład choroby przenosi, nie wiem, mucha cece, komary, kleszcze i inne zwierzątka, które żywią się ludzką krwią. Tak, takie pluskwy na szczęście nie przenoszą chorób, one mają tam jakieś skrajne przypadki przenoszenia patogenów, ale te patogeny nie wywołują chorób, więc tutaj można być w miarę spokojnym, że nic, żaden syf, jakaś denga czy inne gówna nie przeniesie się na człowieka. Natomiast jest jeden objaw, który ja też miałem podczas nagrywania tego filmu i jest to dyskomfort psychiczny, serio, to strasznie siada na bani, jeżeli takie pluskwy w ogóle znajdują się w pomieszczeniu i chociażby na ogromnym wielomilionowym kanale Mark Rober on z rok temu On nagrał, nagrał film, film o pluskwach, o pluskach. i tam pokazuje laboratorium, gdzie badają zachowania pluskiew. My no i ja to wygląda? to, to czary na całym ciele, rozumiecie? To tam mają? Lodówkę z pojemniczkami, gdzie jest na przykład po 400-500 pluskiew, i tam w ogóle mają pomieszczenie. Gdzie te pluskwy testuje się, czyli po prostu brudne pomieszczenie z pluskwami, jako laboratorium. No w ogóle, serio, strach obok czegoś takiego nie, nie. nie. Jest jeszcze jedna nie. dobra wiadomość. To wszystko tutaj to są pająki. I pająki są jednymi z głównych wrogów naturalnych pluskiew, więc myślę, że mogę być spokojny. I na szczęście, jeżeli te osobniki są już martwe, to i tak nie ma zagrożenia. Natomiast takie zwierzątka jak pająki, jak zaleszczotki, jak solfugi, jak wszelkie inne drapieżne pluskwiaki, czy inne w ogóle drapieżne owady, bez problemu takimi pluskwami mogą się pożywić. Także jeżeli macie do wyboru pająki albo pluskwy, to chyba wiecie, co wy Brać. To teraz ciekawostka, która niestety nie działa na naszą korzyść. Otóż pluskwy mogą wytrwać bardzo długo bez jedzenia. Różne źródła podają od 300 do 500 dni w skrajnych przypadkach. Czajcie to, jakby takie zwierzątko potrafi przetrwać rok, rok bez, bez, jedzenia. bez jedzenia. Dlaczego, Dlaczego się tak, się tak dzieje? dzieje? Ano dzieje się tak dlatego, że ludzka krew jest bardzo kaloryczna i jeżeli taka pluskwa się naje, to naprawdę to może jej wystarczyć na bardzo długo. Pralka mi skończyła prać po raz kolejny. To teraz zwalczanie. Szczerze, jako że nigdy nie walczyłem z pluskwami i mam nadzieję, że nie będę, to nie do końca wiem jakie są procedury. Wiem, że są firmy, które specjalizują się w dezynsekcji i w usuwaniu pluskiew i można je usuwać albo bardzo niską, albo bardzo wysoką temperaturą. Oczywiście środkami biobójczymi i innymi różnymi rzeczami, więc taka jest moja wiedza. I z tego co wiem, są inne kanały poświęcone tylko i wyłącznie zwalczaniu pluskiew. Więc jeżeli chcecie się czegoś więcej o tym dowiedzieć, to polecam Wam po prostu dodawać takie kanały. I teraz pora na ostatnią ciekawostkę, którą odkryłem w. Pierwszych kilku minutach nagrywania tego filmu. Otóż yy, wszystkie pluskwy w tym momencie już są martwe. I to jest dosyć ciekawe, bo wczoraj jedna z nich napiła się mojej krwi, więc teoretycznie powinna żyć bardzo długo. A ona padła. I nie wiem, czy to nie jest właśnie zasługa mojej krwi. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało, i może ktoś z Was będzie mi mógł odpowiedzieć. Czy ludzka krew, jeżeli się na przykład wzięła jakieś szczepienia, może pluskwom zaszkodzić, bo. Szczerze nie spodziewałem się, że ona umrze, no ale dobra. To teraz samo ukłucie. Czy jest bolesne? Nie. I jest to zasługa tego, że one w ślinie mają taki środek, który znieczula. I na przykład, jak ja miałem to ukłucie, to, to było wręcz niezauważalne. Ja przez dosłownie sekundkę poczułem takie mikro okłucie, a potem było to totalnie bezbolesne. Natomiast bardzo się cieszę, że udało się zarejestrować, jak jej ciało, które było puste, było bardzo wygłodniałe, napełnia się krwią. To jest z jednej strony obrzydliwe, z drugiej strony bardzo ciekawe, ale chyba jednak bardziej obrzydliwe. Uch. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pluskwy. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy mieliście doświadczenia, jeżeli tak to współczuję z pluskwami u was w domu i jak sobie z tym poradziliście. No i myślę, że na tym zakończymy odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Hej.